Dzień dobry Państwu. Nazywam się Paweł Wolski i jestem asystentem na Katedrze Systemów Informacyjnych Wydziału Przedsiębiorczości i Towaroznawstwa na Uniwersytecie Morskim. Chciałbym zaprezentować mój projekt obsługiwanego głosem chatbota o nazwie Wasal, zrealizowany w ramach badań młodych naukowców. W niniejszej prezentacji omówię krótko, co rozumiemy przez termin chatbot, jakie były założenia projektowe Wasala oraz z jakich najważniejszych bibliotek składa się jego kod. W dalszej części przybliżone zostaną sposoby przechowywania danych zbieranych przez oprogramowanie, przykładowe scenariusze dialogowe i drugorzędne możliwości Wasala. Zacznijmy więc od definicji. Chatboty to typ oprogramowania umożliwiającego komunikację z użytkownikiem przy pomocy naturalnego języka. Część chatbotów, w tym Wasal, wyposażona jest w funkcję generowania mowy na podstawie tekstu. Dużo częściej jednak spotykane przez użytkowników internetu chatboty nie posiadają takiej funkcjonalności i symulują rozmowę jedynie w formie tekstowej. Koncepcja projektu Wasal zakłada dodatkowy, wspomagający interakcję sposób pozyskiwania danych z otoczenia oprócz mowy użytkownika, obserwując rozmówcę przez kamerę. Algorytmy oprogramowania przetwarzają strumienie danych zbieranych przez mikrofon i kamerę, następnie formułują odpowiedź chatbota i przekazują do biblioteki generującej mowę. Od tych trzech elementów oprogramowania pochodzi nazwa Wasala. Na wczesnym etapie projektowania, nazywanym jeszcze VSL, akronim od słów Vision, Speech i Listening. W następujących po ustaleniu koncepcji chatbota etapach projektowania zastosowałem tak zwaną metodę MoSCoW. To użyteczne narzędzie pozwoliło ustalić priorytety funkcjonalności i cech oprogramowania na potrzeby realizacji celu przedsięwzięcia. Pośród najważniejszych elementów umieściłem Speech to Text, czyli funkcjonalność umożliwiającą przetworzenie głosu na tekst możliwy do analizy przez algorytmy. Użytkownik może dzięki temu przekazywać dane i wywoływać komendy oprogramowania. Text to Speech, czyli funkcjonalność umożliwiająca z kolei generowanie mowy na podstawie tekstu, umożliwia odpowiadanie użytkownikowi. Ostatni element o najwyższym priorytecie dotyczy licencji elementów składowych programu. Pośród funkcjonalności o niższym, ale nadal wysokim priorytecie umieściłem możliwość użytkowania Wasala na urządzeniach mobilnych, najlepiej poprzez internet. Wysoki priorytet otrzymały też bezpieczeństwo archiwizowanych konwersacji i indywidualna baza danych użytkownika. Funkcjonalności związane z użytkowaniem kamery jako kolejnym źródłem informacji dla Wasala uzyskały jeszcze niższy priorytet. Większość widocznych na ekranie elementów została zaimplementowana na późniejszym etapie programowania chatbota. Obecnie właśnie te aspekty Wasala są udoskonalane i rozwijane.
Priorytety umieszczane w ostatniej kategorii metody MoSCoW powinny być traktowane jako koncepcje dalszego rozwoju oprogramowania. Pośród nich mamy możliwość robienia, zapisu i analizy zdjęć przy pomocy kamery oraz baza danych po stronie serwera. Satysfakcjonująca realizacja tych punktów nie jest na ten temat możliwa z powodu bezpieczeństwa danych zapewnianego przez przeglądarki. Zapis danych na serwerze, w tym zdjęć, wymaga każdorazowego potwierdzenia od użytkownika przez interakcję z elementem strony internetowej. Przejdźmy do budowy Wasala. Składa się on z elementów zwanych bibliotekami. Wasal korzysta przede wszystkim z języka JavaScript. Jedynie kilka funkcjonalności wspieranych jest przez PHP i Prolog. Na ekranie widzą Państwo trzy najważniejsze, choć nie jedyne, biblioteki wraz z ich typami licencji. Wszystkie z nich są ogólnodostępne w internecie. Dokumentacja Ann Young pozwala lepiej przybliżyć możliwości tej kluczowej biblioteki. Pierwszy punkt pokazuje, jak przekazać do programu dowolny tekst. Komenda showMe wywołuje javascriptową funkcję showFlickr i przekazuje jej zmienną o nazwie tag. Przypisywany jest jej ciąg tekstowy powstały na podstawie tego, co użytkownik powiedział po gwiazdce. Przykładowo, Show me black cats przekaże zmienną typu string o nazwie tag i wartości black cats. Drugi przykład pokazuje, jak, kolokwialnie mówiąc, wyciągnąć wartość ze środka wypowiedzi. Zmienna deklarowana jest po dwukropku i w tym przypadku nazywa się month. Pojedyncze słowo, które w tym miejscu zdania zostanie wypowiedziane, jest do niej przypisywane jako wartość. Ostatni punkt na ekranie pokazuje, jak dodać do komendy frazy i słowa opcjonalne. W tym przykładzie Say hello to my little friend i Say hello friend wywołają tę samą funkcję o nazwie greeting. Odpowiedzi Wasala obsługiwane są przez bibliotekę Responsive Voice. Biblioteka pozwala programowi generować mowę z tekstu. Projektując wypowiedzi Wasala, stosowałem przedstawione na ekranie pryncypia zawarte w tzw. Maksymach Grice'a. Te zasady komunikacji uznawane są za uniwersalne i zachęcam do stosowania ich w codziennych konwersacjach. Odpowiedzi, komendy, dźwięki, archiwa rozmów i zmienne pochodzące z konwersacji przechowywane są w pamięci Wasala. Z tytułu bezpieczeństwa tych informacji różne typy danych przetrzymywane są w różny sposób. Dane newralgiczne przetrzymywane są krótko i długoterminowo na urządzeniu danego użytkownika. Zaś dane współdzielone znajdują się na serwerze i przetrzymywane są bezterminowo.
Specjalnym rodzajem pamięci i niepokazanym na poprzednim ekranie jest logiczna baza danych Prolog, która może zostać uznana jako hybrydowa. Część zawartych w niej faktów i reguł jest wbudowana w Vasala i ogólnodostępna, zaś część pochodzi od wkładu indywidualnego użytkownika i nie jest współdzielona. Przejdźmy do przykładu konwersacji z Vasalem. Scenariusz dialogowy to luźny termin określający zbiór komend, funkcji i odpowiedzi Vasala. Każdy scenariusz zakłada dwustronną interakcję chatbota z użytkownikiem i stosuje dostępne typy pamięci, by gromadzić i przetwarzać dane. Scenariusz nazywany przeze mnie Quizal umożliwia głosowe wprowadzanie do baz danych Vasala par pytań i odpowiedzi. Osobna komenda wywołuje jedno z zapamiętanych wcześniej przez program pytań. Wylosowane pytanie zadawane jest użytkownikowi. Użytkownik udziela odpowiedzi na zadane pytanie i odpowiedź ta przekazywana jest programowi. Vasal następnie dokonuje weryfikacji odpowiedzi. Efektem analizy jest ocena stopnia zgodności odpowiedzi z tą posiadaną w pamięci. Na koniec mojej prezentacji chciałbym zaprezentować dodatkowe funkcjonalności. Na pierwszym obrazku widzimy zastosowanie biblioteki mapującej charakterystyczne elementy ludzkiej twarzy. Relacja między pozycją x i y wyznaczonych punktów umożliwiła napisanie prostego kodu zwracającego potencjalny stan emocjonalny użytkownika i jego położenie względem kamery. Na środkowym obrazku pokazano scenariusz umożliwiający ustawienie Vasalowi przypomnienia. Ostatni obrazek przedstawia możliwość rozpoznawania kolorów przez Vasala. W pokazanym przykładzie Vasal rozpoznał czerwony element myszki i śledzi jego ruch przed kamerą. To już wszystko, co dla Państwa przygotowałem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia na korytarzach i w salach Uniwersytetu Morskiego w Gdyni.